Cześć wszystkim, moi drodzy! Od ponad 2 lat jestem szczęśliwym użytkownikiem tego oto tutaj potwora. Silnik wolnossący V8. Dokładnie wiem, jak tym się jeździ. Natomiast tym samochodem kompletnie jestem zielony. Tesla Model S w pełni elektryczny pojazd. I przez najbliższy tydzień będę sprawdzał, jak tym się podróżuje. Tu wiem wszystko, dosłownie wszystko. Tu nie wiem nic i tym bardziej jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Na ten moment pytań jest wiele, a mało odpowiedzi. Więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyli w tej podróży z elektrykiem przez te dni. Ciekawi? Zaczynamy. No ta funkcja jest po prostu no nie z tej planety, naprawdę. Ile mi zostało kilometrów? A zostało ostatni dzień z Teslą. No proszę. Jezu! Uważaj.
Żeby było, wiesz, ciekawie.
Uważaj, no ja wiem, tylko uważaj, proszę. Bo to wiesz, że to jest dla mnie ważne. Ale to, co chciałbym wam jeszcze powiedzieć na temat tych dwóch pojazdów, to to, że tutaj mamy silnik wolnossący V8, 6,4 litra, czyli jest to dosyć naprawdę potężna jednostka silnikowa, spalinowa. Z drugiej strony mamy pojazd, który jest w pełni elektryczny. I tak jak tutaj mamy spalanie w mieście na poziomie około, myślę, że 25-30 litrów, jest to strasznie dużo. Tak zobaczymy sobie, jakie będzie tutaj zużycie. Przyspieszenie praktycznie identyczne. Zużycie? Jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiem. Chodźcie do środka, no zobaczymy, jak to wygląda. No to wsiadamy do Tesli Model S. I powiem wam szczerze, że jest tutaj amerykańsko, ale przy tym czuć pieniądz. I jeżeli jesteśmy przy pieniądzach, no to muszę wam powiedzieć o jednym. Każdy kierowca jest zobligowany do tego, że musi ubezpieczyć swój samochód. A jeżeli ubezpiecza, to najlepiej to zrobić, moi drodzy, przez porównywarkę ubezpieczeń RANKOMAT. Polecałem wam RANKOMAT niejednokrotnie i będę wam polecał jeszcze wielokrotnie, bo jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Wpisujemy wszystkie informacje o naszym pojeździe i wyskakuje nam szereg towarzystw ubezpieczeniowych, a my możemy sobie wybrać najkorzystniejszą, najtańszą, najoptymalniejszą, tę, którą chcemy.
To jeszcze raz dla niezorientowanych, RANKOMAT, moi drodzy, to porównywarka ubezpieczeń. Nie mówimy tylko tutaj o ubezpieczeniu samochodu, ale również ubezpieczenie nieruchomości w podróży.
O tym za chwilę Wam jeszcze powiem. A no i zapomniałbym, jeszcze jest przecież sfera finansowo-usługowa i tutaj możemy porównać konta osobiste, kredyty hipoteczne czy kredyty gotówkowe. Ale teraz przeniesiemy się do tego, żeby zobaczyć, ile nam towarzystw wyskoczy, kiedy będziemy chcieli ubezpieczyć swój pojazd. No ładuję, ładuję. Ponad 450 zł. Oj, wydawało mi się, że będzie znacznie więcej, ale to jest właśnie świetne, że możemy sobie wybierać odpowiednie towarzystwo ubezpieczeniowe. Jak sami widzicie, nie jest jedno, jest ich kilka. Najlepsza oferta to ta pierwsza, bo najtańsza. Ja akurat oczywiście taką bym, wydaje mi się, że wybrał, ale to od nas wszystko zależy. RANKOMAT jest z nami 15 lat i szczerze, na serio, niech będzie jak najdłużej. Mówię to z perspektywy użytkownika. No to teraz użytkownik wraca do Tesli.
Jest tego naprawdę dużo. A skoro możemy sobie porównać i wybrać najlepszą opcję, to po prostu tak zróbmy. Co, moi drodzy, przechodzimy w takim razie do Tesli. Co możemy powiedzieć o tym pojeździe? Przede wszystkim to, że jest ona bardzo minimalistyczna. Jest tutaj tak mało przycisków, ale wszystko zawarte jest w tym wielkim ekranie, czyli w tym systemie inforozrywki, który znajduje się w centralnym punkcie kokpitu. Tak, moi drodzy, wygląda najważniejsza część w tym pojeździe, czyli oczywiście wielki ekran skierowany w stronę kierowcy. Wszystko tutaj się odbywa za pomocą tych przycisków umieszczonych po lewej stronie. Sterowanie, pedały i układ kierowniczy, ładowanie. No wejdźmy, bo to jest dosyć ciekawe. Naładowanie baterii w tym momencie to 84%. Otwórz gniazdo ładowania, to później będę Wam oczywiście pokazywał. Oczywiście są inne też opcje. Pojazd, światła, wyświetlacz, podróże, bezpieczeństwo, nawigacja. Dalej, kierownica, fajnie na dole zakończona, nadająca takiego troszeczkę sportowego charakteru. Wszystko oczywiście jest tutaj wyświetlane na tym ciekło-krystalicznym ekranie. Z takich rzeczy, co mogę Wam powiedzieć, to to, że ten samochód się różni kompletnie od tego, który tam stoi i tym bardziej będzie to ciekawe. Jestem w ogóle najbardziej ciekawy tego, ile mi tej baterii wystarczy, bo to nie ma takiego komfortu jak w przypadku oczywiście samochodu spalinowego, że podjeżdżamy na stację, wlewamy, jedziemy dalej, tylko jednak tutaj to musimy sobie minimalnie choćby zaplanować. No i oczywiście będziemy to robili i to też będzie, no, mogę powiedzieć, że dosyć istotna część tego filmu. No to moi drodzy, pierwsze kilometry ze mną, za mną tak naprawdę i powiem Wam, że to jest niesamowite, jakie ta maszyna ma przyspieszenie. Naprawdę, powiem Wam, że robi to kosmiczne wrażenie, kiedy dodajemy gazu i z każdej praktycznie prędkości jest dopał. No, nie powiem, lubię to, lubię to. No to wsiadamy.
Działa! Działa to, co zrobiłem. Ale okej, później wam to pokażę. Nie teraz, w następnych dniach. To, co chciałbym wam pokazać na chwilę obecną. Wczoraj trochę pojeździłem dynamiczniej, żwawiej, żeby sprawdzić właśnie elastyczność tego silnika. I przeraziło mnie naprawdę to, ile mi zostało kilometrów, a zostało... Tu jest ten wykres, kiedy naprawdę szalałem i ci, którzy mają elektryczne samochody, to pewnie wiedzą, bo widzą, ile to przeszło. Prawie do 400 dobił wykres, ale tutaj naprawdę szalałem. Szalałem, nie będę ukrywał. Nie jest już tego dużo, więc zbliża się dla nas, dobrze myślicie, ładowanie, ale jeszcze tyle rzeczy mam wam do opowiedzenia. Jeszcze jest autopilot, jeszcze jest, ojej, jeszcze jest naprawdę dużo. Bagażnik przedni Tesli. Mamy tutaj to, co w innych samochodach, czyli oczywiście zestaw tak zwanej pierwszej pomocy, a także inne jakieś tam pierdoły. Bagażnik nie jest może zbyt potężny, ale to zawsze in plus. A jeżeli chodzi o tył, no to bagażnik prezentuje się następująco. Duży, przestronny, nie można powiedzieć. Kable oczywiście do ładowania tego cudeńka. Ten kabel jest do ładowarek dedykowanych Tesli, natomiast ten jest do tych innych, delikatnie szybszy. Pierwsze ładowanie. Trochę się stresuję, bo nie wiem, o co chodzi. W ogóle, o to może wyjdźmy od początku. Mam naładowaną baterię do poziomu 13%. I teraz tak, jestem tutaj w pasażu grunwaldzkim i tutaj będziemy ładowali. Chciałbym wam pokazać, że zasięg został mi tylko 48 km. Pokonałem od początku swojej podróży około, myślę, że 220 km. Jeździłem niekiedy agresywnie, niekiedy normalnie. Tak w ogóle wyglądają te ładowarki, z których dzisiaj będę korzystał. Podobno nie są drogie. To teraz czytamy, co tu jest napisane. Podłącz właściwy przewód do samochodu. Aby rozpocząć w aplikacji, znajdź ładowarkę na mapie lub zeskanuj QR kod znajdujący się. I ta magiczna przełączka jest dla nas najważniejsza. Odpalam sobie aplikację Tesli, by móc otworzyć ten schowek. Ten wpinamy tu, a to dziadostwo dajemy tu. Jest na 12% samej baterii i teraz ładowanie tutaj pewnie będzie pokazane. Teraz musimy, moi drodzy, wejść w tego Greenwaya i zobaczyć. Pasaż grunwaldzki 3,25 za 1 kWh plus 40 zł, 0,40, czyli Za minutę. Tak to się prezentuje. Zobaczcie sobie, ile to kosztuje. Każdy niech z Was powie. No i teraz co? Ja potwierdzam. Ok, moc 5,8, 10, 14, 15, czyli tu są sekundy, tak, bo cudzysłów to oznacza. Po wielkich trudach i męczarniach, ja jako naczelny tutaj monter całego kraju, jedno to dowodzi, że jak ja sobie poradziłem, to wy na pewno. 35, pozostały czas naładowania 35 minut, czyli wynika z tego, że bardzo szybko to naładuje. 35 minut? Powiem wam tak szczerze, nie mówcie Grandowi. Córka się robi konkurencją dla syna. Są ze mną widzowie, bo teraz jesteśmy na live'ie, na TikToku, także koniecznie musicie obserwować. Pokażę wam. Pomachajcie widzowie, bo teraz jesteśmy na YouTubie już. A wracając do meritum, 90% naładowałem, zajęło mi to jakieś 45 minut. Ogólnie do 80% nabija zdecydowanie szybciej, po 90% będzie to jednak ładowanie wolniejsze. Odpinamy teraz ładowarkę, bo już zakończyliśmy ładowanie, czyli cyk, odpięty, zamknięty. Świetnie. To, moi drodzy, wyniosło 180 zł. Czyli wydaje się, że to dosyć dużo. Szanowni Państwo, godzina 7:45. Wchodzimy do tego cacka. W tym samochodzie jest taka opcja, o której mówiłem Wam wczoraj, ale jednak myślałem, że to nie będzie tak dobrze funkcjonowało. Funkcjonuje znakomicie. O czym mówię? Tutaj z poziomu aplikacji w telefonie klikamy sobie zaplanuj i tutaj wybieramy, na którą godzinę samochód ma przygotować pojazd do jazdy. Ustawiamy sobie temperaturę, jaką chcemy. Jeżeli byłaby pora zimowa i na naszych ulicach, na naszych samochodach pojawiłby się szron, śnieg, to możemy również to zrobić, aby samochód się sam, bez nas oczywiście, tutaj możecie zobaczyć na dole, i ta opcja nazywa się odszraniaj. Koniec końców, świetna opcja, wewnątrz mam 22 stopnie, na dworze 15. No to teraz pokażę Wam coś, co jest absolutnie fenomenalne. Samochód Tesla to samochód, który jest autonomiczny. W jakim stopniu? To już sami napiszcie. Jednakże to, że potrafi on sam jechać i odpowiednio dostosować prędkość, akurat my ją sobie teraz tutaj wyznaczymy na poziomie 76 km na godzinę, ale jak to się robi? Mamy tutaj taką małą wajchę. Raz do góry, prędkość 69, ok, drugi raz do góry i teraz wchodzimy w zakręt i zobaczcie, co się dzieje.
Już na tyle ufam temu samochodowi, że wiem, że raczej mnie nie wywali w pole. I to jest duża oczywiście zaleta. To jest raczej taki bajer, z którego możemy skorzystać, aczkolwiek nie musimy. W mieście wydaje mi się, że jest to dosyć przyjemne. Ostatni dzień z Teslą i mam szereg wniosków. Naprawdę jest tego ogromnie dużo. Myślę, że pojedziemy sobie dzisiaj załadować, bo musimy zwrócić z takim stanem naładowania baterii, z jakim go odbierałem. A mam 19%, miałem 90%, więc koniecznie musimy to zrobić na innej tym razem ładowarce, żeby móc zobaczyć, jak to po prostu wygląda. Facet, od którego wziąłem Teslę, ma oczywiście wykupiony abonament i bardzo mnie interesuje, to też dla Was, ile wynosi ładowanie Tesli na ładowarce. Bo to jest mega istotne, ma oczywiście swoją przełączkę. Dobra, podłączam i będziemy to sprawdzali. Podobno już mam to zrobić. Widzicie, tyle mi jeszcze zostało. 10 minut. Powolutku ładuję. Z takich ciekawostek, jak otwiera się schowek w Tesli, to tak. Żeby otworzyć, możecie też sobie spersonalizować na PIN do schowka. I można nadać PIN, dopiero wtedy się otworzy. Koniec! Ale wymierzone! Ja! Mam wyniki. Moi drodzy, czas trwania godzina 27. Zacząłem o 10:34, skończyłem o 12:02. Doładowana energia to 60 kWh. Bezpłatnie 0, płatne 60. Opłata za tyle wyszła. Nie wiem, czy tak mam wam pokazywać, czy po prostu na screenie, ale chyba będzie lepiej na screenie. 143 zł i 56 groszy. Czyli wyszło mniej o 40 zł, a ładowałem się dłużej. Czyli widać w tym abonamencie jest po prostu taniej. No dobrze, w takim razie zaczynamy wielkie podsumowanie tygodnia na Tesli. I moi drodzy, od samego początku mój uśmiech nie jest przypadkowy. Mamy plusy, mamy minusy, wiem, że Was to najbardziej interesuje. Technologia. Technologia w tym samochodzie jest czymś najważniejszym. Jest to absolutnie lukratywna rzecz, którą dostajemy mając Teslę. Autopilot, sam samochód za nas jedzie, możemy sobie wszystko dostosować, nawet sam wyprzedza. To jest coś, czym motoryzacja już za niedługo będzie mogła się naprawdę szczycić. Kolejna rzecz. Z poziomu telefonu nastawiam, że o 7:45 chcę, żeby samochód rozgrzał się do 24 stopni. Ja wiem, że też są takie opcje w silnikach spalinowych, ale pomińmy to. Ona idealnie współpracuje i z telefonem, i ze wszystkimi systemami. To działa kozacko.
Buspasy i parkingi. Chyba nie trzeba tego tłumaczyć. Możemy jeździć buspasami, omijamy korki. Możemy parkować, nie tracąc czasu na parkometr i nie tracąc przy tym pieniędzy. Komfort zawieszenia. Akurat model S ma bardzo dobre zawieszenie i bardzo dobrze zbiera każde nierówności, a uwierzcie mi, ja raczej podróżuję niekiedy tymi drogami, gdzie te wyboje są dosyć potężne. Nie ma czynników eksploatacyjnych, czyli nie mamy oleju, nie mamy innych filtrów, po prostu jest tylko bateria. No kiedy ona się spieprzy, no to wiadomo, że jesteśmy w głębokim, wiecie gdzie, ale zakładamy, że raczej takie sytuacje nie następują zbyt szybko. No i oczywiście teraz trzeba jeszcze o jednej rzeczy pamiętać, że podróżujemy tak naprawdę, no można powiedzieć, dosyć super samochodem, bo te przyspieszenie w tym pojaździe jest OMG. Jak ja bawiłem się nim przez ten tydzień i rzeczywiście w takich momentach moją ulubioną wartością było od 60 wzwyż, to wtedy normalnie aż tak głowa idzie, można się przy tym naprawdę zakochać. To teraz przejdziemy troszkę do tych minusów, bo nie można aż tak mocno zachwalać elektryków. Też trzeba powiedzieć o tej drugiej stronie. Zasięg. Kiedy naprawdę dajemy mocnego buta, to musimy awaryjnie w poszukiwaniu, gdzie są jakiekolwiek ładowarki elektryczne. Dwa. Koszta naładowania, jeżeli nie mamy abonamentu, to też Wam chciałem pokazać, są dosyć duże. Bo 180 zł na ładowanie takiej Tesli to wydaje mi się, że to jest koszt raczej taki z tych wyższych niż niższych. Gdyby to było w okolicach 80 zł, jasne, tutaj nic bym nie powiedział. Kiedy było 140, to też nie jest jednak tak mało. Koszt samego pojazdu. Taka fura kosztuje około 500 tysięcy złotych. No to jest niebagatela pół miliona złotych. Bardzo drogi pojazd. Później mamy bateria. Jeżeli nam zostanie na przykład 15%, miałem taką sytuację i dojechałem ledwo co, to trochę człowieka ten stres jednak dotyka. To nie są takie stacje, które jedziemy i od razu o tu tankujemy, tu tankujemy, tu tankujemy, tylko musimy jeszcze wziąć pod uwagę, że może będą ludzie, jeżeli naprawdę na ostatnim już rezerwie tam dojeżdżamy, to co wtedy? Musimy czekać. To ładowanie też nie zajmuje tak mało. W jednym przypadku ładowałem ją 1,5 godziny, w drugim przypadku ładowałem godzinę, więc to nie jest 20 minut czy 5 minut jak w przypadku samochodów spalinowych. I raczej ostatnim minusem nasza infrastruktura jeszcze nie jest zbyt mocno dopasowana do silników elektrycznych, do pojazdów elektrycznych. Koniec końców podejrzewam, i to będzie dziwna konkluzja, raczej dziwna, prawdziwa. Podejrzewam, że w moim garażu już niedługo pojawi się elektryk. Ale uwierzcie mi, gdyby nie ten film, z ust tego człowieka nigdy takie zdanie by nie padło. To jest świetne, bardzo się z tego cieszę, nie będę dalej tego ukrywał, delikatnie, no taki zahajpowany trochę tym, co zauważyłem, bo naprawdę wydawało mi się, że to jednak będzie trochę, trochę słabsze. Jeszcze chciałbym podziękować oczywiście Rankomatowi. Zawsze będę Wam mówił, że to jest coś świetnego. Wszystko tak naprawdę ci ludzie robią za nas. Dowiadujemy się, wpisujemy na stronie porównywarka ubezpieczeń, wszystko nam wyskakuje, a my tylko dobieramy sobie odpowiednią ubezpieczenie, jakie chcemy. Już nie mówię tylko o ubezpieczeniu na temat samochodu. Mamy też ubezpieczenie w podróży, dom. Sprawdźcie sobie wszystko, a w linkach na dole poniżej będzie wszystko napisane.
Można już im 100 lat odśpiewać.
A jeszcze 100 lat, 100 lat, właśnie 15 lat. 15 lat rankomat jest i niech będzie z nami jeszcze długo. Ja z perspektywy użytkownika to mówię, a nie z perspektywy twórcy. Po prostu jako użytkownik chciałbym, żeby byli jak najdłużej. Dziękuję, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli podobało Wam się to przedstawienie, to będzie miło, jak wrzucicie łapkę w górę i dajcie znać, jaki Wy macie stosunek do samochodów elektrycznych. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Moi drodzy, na sam koniec oczywiście jeszcze jedna rzecz, a mianowicie subskrypcja tutaj na górze, a później pierwszy i drugi film. Zobaczcie w wolnej chwili. Ja już uciekam, bo długo do Was gadałem. Do następnego. Pa!